Halo wszystkim, z tej strony Lisek11. Zaraz włączę stoper. Żeby nie było, to jest odcinek typowe granie w Halo Infinite, jak dobrze pamiętam nazwę gry. Gramy na trybie wieloosobowym, ponieważ kampania tak jakby... Muszę ją kupić. A nie powinno być do kupienia. Powinno być w tym, ale no zdarza się. Dobra, stoper odpalony, możemy grać. Jeszcze zobaczę, czy nagrywa się. No i fajno. No, to będzie jeden odcinek, ja to później centralnie odinstaluję sobie z komputera. Muszę zrobić miejsce. Może nawet na tego, na Cyberpunka będzie miejsce, nie? Więc... Zabójca. Okej. Żeby nie było, pierwszy raz gram w tą grę. Centralnie. Pierwszy raz. <clears throat> Więc nie wiem, co tu robić. Żeby nie było. I ja. Kobra. Okej.
Overshield inbound. Kill everything that moves and try not to die. Overshield available.
O kurwa, jak mnie zajebali. Mówię, nie jestem w tym dobry. O kurwa, od dupy strony jeszcze. O fuck. No, mówiłem! Jestem chujowy. Czyli standard.
They're under us.
Jak się kręci! Okej, to jest piękne. Jak się kręci. Poszło.
Power items inbound.
O kurwa. Ostro. <laughs> Okej. Nad nami, nad nami, nad nami. O, kurwa. O, fuck. No mówię, chujowy jestem. Ja dopiero pierwszy raz gram taką jakby rozgrywkę. Może jak będzie... Chuj, robię krótki odcinek. Z jednym meczem. Zobaczymy, jak potrwa. Ile potrwa. Ale jak widzę, na razie wygrywamy.
Halfway to victory.
W połowie drogi to zwycięstwa, no co ty nie powiesz?
We've lost a teammate.
O! Gdzie? Z góry.
Top your shield.
O kurwa, jak z tyłu nas zaszli! Ja pierdolę! O fuck. O shit.
Thrusters obtained.
Nie, tu gdzieś jest broń. Pokazywało mi przynajmniej. O.
Power items incoming.
Dobra. Wezmę to. I idziemy.
Power items up for grabs.
O kurwa! <laughs> Nie ma jak paść. O kurwa! <laughs> Nie no. W sumie wyłączę stoper, jak to będzie tylko jeden meczek, jako typowe granie. No ale przyznam, jestem chujowy.
Tu jest.
Another one
Zdjęty! Przeze mnie, kurwa. Przynajmniej jeden. <laughs> A, i inaczej, i tak samo mnie widać jak w poprzednim odcinku, ponieważ nagrywam kilka filmów na zapas jednego tego samego dnia, więc...
Another one down. Nearing victory.
Chociaż ubrań też co jakiś czas nie zmieniam, więc... Chuj wie. O kurwa! Okej.
Power items available. Left them in tatters.
Zdjęty. O kurwa. <laughs> Jak wszyscy się gumowacą. <laughs> Jak poleciał! Okej, to było lekko piękne, trzeba przyznać. Jak poleciał do góry. A, ale granata żeś rzucił, tak? Mhm, na pewno kurwa zadowolony. Ale wygraliśmy, więc... <laughs> Pierwszy mecz i już wygrałem. Razem z drużyną. Fajnie. Więc przynajmniej tyle, nie? No dobra, to ja was żegnam. Pa, na razie i... Cześć. <laughs> Jeszcze osiągnięcia się posypały. O fuck. Mamy dla ciebie robotę. Na czas.